Mario Bros. Wideorecenzja. Mario Bros. Jest to gra z mojego dzieciństwa, taka podobna do San Andreas, trochę podrobiona San Andreas. No idziemy takim elektrykiem Mario, takim, takim półmurzynem, pół, pół białym, nie wiadomo, to chyba taki Żyd jest, albo jakiś cygan z tropikalnych wysp. No, no i idziemy cały czas w lewo. I to jest trochę głupie, nie można na przykład iść w prawo, cały czas trzeba iść w lewo, bo tak się ekran kończy. No i idziemy sobie nim, tak fajnie, zabijamy grzyby, za, tak się zabija, tak podobnie do San Andreas. Można biegnąć szybko, też jak w San Andreas, też jest takie trochę zgapione. No i przechodzimy poziomy, taki, idziemy do takich zamków, no. No to dziękuję wam też za subskrypcje wszystkie, za wszystkie miłe komentarze. Zaczynajmy. No, na początek mamy tutaj takie menu główne, dużo opcji, lubię, wiadomo, tutaj mamy jeden player game. No i idzie, idziemy. No i tutaj taki postać, taka podobna do tego C J San Andreas, taki Mario, taki, taki elektryk to jest. No taka postać podobna do tego C J San Andreas. No i idziemy, no i gra polega na tym, że się skacze, tak jak w San Andreas. No, no i tak idziemy, takie pieniążki zbieramy, no to takie, no, pieniążki. I, i właśnie to jest plus, że ten Mario Hydraulik nie jest murzynem, on jest takim półmurzynem tylko, takim, ja nie wiem, Żydem chyba. No i to jest wielki plus. No. No i tutaj doszliśmy do takiego zamku i idziemy. No i taki zamek jest zgapiony z Minecrafta. No bo właśnie widać, że to taki zamek taki z Minecrafta zgapiony. No, no, przy, przypatrzcie się. Taki zgapiony z Minecrafta jest zamek. Taki, taki widać, że, że oni to zbudowali i dopiero do Mario wrzucili, a zbudowali w Minecrafcie. No i idziemy do drugiej rundy. Takie grzyby są, trzeba ich zabić. No i tutaj bierzemy grzyba, to jesteśmy tacy duzi. Takim, takim dużym jesteśmy Mariem. I to jest fajne, no wtedy nas nie mogą tak zabić szybko. Takie żółwie nawet idą jakieś głupie. To ja go zabiję, bo to denerwują. No i tutaj tak można jeszcze skakać, tu burzyć cegiełki, też to do Minecrafta jest podobne. Strasznie zgapione z Minecrafta. Strasznie zgapili z Minecrafta. No, ale, no ale to trudno, no. Zgapili też San Andreas, że można biegać szybko. Jak naciśniesz guzik, to biegasz szybko. To jest strasznie zgapiony San Andreas. Zauważyłem. No i tu prawie bym spadł, ale dobrze, że, że ja tutaj... Nie wiem, to fajne takie. No. No i tutaj tak mamy tutaj wyboru cztery, dwa, trzy, no to dałem cztery, no bo to Volt cztery to tak chyba najlepszy jest. No i idziemy, no i znów tak sobie biegamy szybko, tutaj bierę. I właśnie teraz taki plus jest, że... O, no to nie pokażę wam teraz, bo chciałem wam coś pokazać, no ale to już wam nie pokażę, bo zabili mnie prawie. No właśnie, to jest taki minus w tej grze, że nie ma pistoletów. To jest dziwne. Grałem to jakby mały dużo bardzo, no nie ma pistoletów. Ale nie wiem czemu, to jest głupie bardzo. Żadnych pistoletów jeszcze nie widziałem. Shoguna żadnego, ani Colta, Beretty, ani nie widziałem nigdy w ogóle żadnego yy, pistoleta. To jest głupie bardzo.
No i tu znów wychodzimy. Takie, takie, takie budowle z, z Minecrafta zgapione. Takie wiesz, tak, takie zbudowane, na przykład ten zamek. No i skaczemy no po prostu. No. I znów, za- i znów następną rundę zrobiliśmy. Super. Ale właśnie ciekawi mnie to, czy jak, tak samo jak San Andreas, czy jak nas zabiją, albo się zabijemy, to odrodzimy się koło szpitala. Właśnie zobaczę teraz. Skuję się specjalnie, zabiję. Ciekawe, czy się odrodzę koło szpitala. To jest, to będzie ciekawe. No właśnie skułem się. Ciekawe, czy się koło szpitala odrodzę. No. E, nie, głupie, myślałem, że się koło szpitala odrodzę. A, to beznadziejne. E, głupie. Ale tu znów będę duży, bo tu znów takiego grzyba jemy, no i to wtedy jestem duży. No i teraz, a, bo tu, i znów jestem mały, no i, no i takie głupie. No i chcę powiedzieć o grafice. Grafika jest dobra, podoba się. Y, y, naprawdę jest dobra grafika. Taka, taka tro, troszeczkę gorsza niż w San Andreas, ale lepsza niż na przykład, nie wiem, można powiedzieć, że grafika jest lepsza niż w Skyrimie. Więc, no tak trochę, ale taka jak w Butterfieldzie, gdzieś około tak, no jak w Butterfieldzie. No, no i tak idziemy sobie dalej. Jakiś, na jakimś takim, takim, takim kakaowcu. No i tutaj biegniemy sobie normalnie i pyk. I teraz idziemy już do ósmego świata. To jest ostatni. Minus jest, że gra, gra się szybko przechodzi. Strasznie szybko. <coughs> Strasznie szybko się gra przychodzi, no i to jest głupie, bo to już ostatni świat jest. Już koniec praktycznie. No i to jest głupie. No i ja idę teraz do grafik, sobie powiedziałem i głupie jest, że nie ma aut też. To jest wielki minus gry. Nie podoba mi się to w ogóle, że w ogóle nie ma aut. Zawsze powinny być auta w grach i jeździ, na przykład, bo w G T A był rower, ale to jest tak Mario też jest podrobionym San Andreas trochę. No i zabili mnie! Oj, oj, oj! Niech to, no ale to nic. To ja jeszcze sobie idę, mam jeszcze jedno życie, no to może mi się uda to przejść. No. To jest głupie właśnie, że to jest y, cały czas nie ma aut. Musimy cały czas iść na nogach. No wyobraźcie sobie, że w San Andreas idziemy cały czas na nogach. No głupie, strasznie głupie to jest. Przydałby się auto albo chociaż motor jakiś dobry. No i zabili mnie. No. Super. No to przegrałem. Dziękuję za subskrybację. No. Tu teraz nazywałem grę z mojego dzieciństwa Mario, podrobione San Andreas, bardzo podobne. Taka grafika lepsza niż w Skyrimie, lepsza niż w Butterfieldzie, no. Podoba się naprawdę grafika, ale gorsza niż w San Andreas. No, dziękuję wam za wszystko. No to cześć. Dzięki za subskrybację. No, no i jeszcze powiem, że tą grę mam od kolegi. Cześć. O, cześć.